Siemka, z strony ProSouth i to jest kolejny odcinek z Lego Harry Potter lata jeden cztery. Jak sami pamiętacie, robiliśmy poziom pod tytułem e, Hogsmeade. Teraz będziemy robić trzeci poziom z więźnia Azkabanu, czyli koniec psot. Yy, I podczas odcinka yy, coś... No, <laughs> zaraz się zobaczymy. Dobra, jestem już e, z powrotem. Co wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że od początku marca, no u mnie już jest marzec, wy pewnie macie wakacje <laughs> albo koniec roku. Nie wiem. Yy, a ja to nagrywam w piątek. Dwa tygodnie nie nagrywałem niczego. Yy, Dead Space ani Lego Harry Potter. Yy, no nie nagrywałem, bo tylko te dwie gry mi zostały. I... I, i, i... I no. Ja muszę naprawdę się wziąć za, za tę serię, bo Dead Space naprawdę, ja się z tym tak wlekę. Już mam ósmy rozdział głównie. Znaczy szósty rozdział, przepraszam. Mm, to, czyli to jest chyba połowa gry. Chyba połowa gry. Nie wiem. Nie jestem pewien. I co to da? Gówno, gówno, dobra. Okej. Mm. Mogę walnąć w ten obraz. Okej, jestem już e, z powrotem. Musiałem coś e, sprawdzić. E, zmieniłem się od razu na Hermionę, by szybciej e, brać e, też e, te zaklęcia. Hmm. Chwila, ja do tej pory nic nie zebrałem. Dobra, tu jest sekret.
Okej. Okej. George Sweater. Mamy pierwszą sz-, sztonę. Hmm. Rycerz ostatni. Dobra, mamy godło Ravenclawu. Trafiłaś. No dobra, trzeba poczekać do końca. Co tu trzeba zrobić w ogóle? Siła pewnie, tak. Ja i tak muszę wy-, wyeksplorować całe to miejsce. A, dobra, wiem, wiem. Nie, nie wiem? Nie, chyba nie. Tu jest kwiatek. No jest, jestem chory. To mnie denerwuje. Dobra, kieł. I bęk. I po to był... A, dobra, po to był ten młot. Czy jest tu coś innego? Cokolwiek? Może pochodnie? O, mamy Hufflepuff i już jedną sztonę, ale i tak idziemy dalej. Cały czas do przodu. O Boże. Dobra.
Okej. Nie no, głównie to chyba nie muszę być niewidzialny. Tak w ogóle nic nie mówię dzisiaj. Ja po prostu, można powiedzieć, nagrywam to na siłę i... No, bo po prostu muszę mieć... Muszę to szybko skończyć i tyle. Czyli robię tą serię już na siłę, no. No niestety. Ale, ale następne Lego już będzie naprawdę już normalne. Okej, tam jest przejście dalej, tam jest coś z Redukto. Dobra, idziemy na górę. Co nam Filch zrobi? Gówno nam zrobi. Dobra. Mamy już godło Gryffindoru. Okej. Tu uczeń jest, tak myślałem. I coś jeszcze. Mamy szarą damę. Czyli co, jeszcze jedna sz-, y, sztona i uczeń w niebezpieczeństwie, z tego co widzę. Nie, y, jedno godło i, i sztona. E, wypadł pan. O Jezu. Spadaj! Boże, nawet dodatków nie włączyłem. O, tu coś jeszcze jest. O proszę, tego bym akurat nie zauważył. Fred, y, sweter. Powiem wam tyle. Ja się wrócę i zobaczę, czy... O, coś zielonego jest. No to nie tu, no tak. Dobra, wrócę się na wszelki wypadek, bo nie, nie będzie mi się chciało powtarzać znowu tego poziomu. Dobra, nie ma, wszystko tu jest wyczyszczone. Pewnie trzeba przejść do następnego obszaru. Eee, wiecie co, zmieńmy się w Harry'ego i w Harry'ego. <laughs> Dobra. Peleryna. A, załóż to! Uff, dobra, udało mi się. O! Co jest? E, no panie, co jest? Ej, no co jest do chuja? Może mam rzeczywiście zro- y, zrobić tego. Tą, mi y, tą miksturkę, żeby to zadziałało już. Spadaj, Filch. Dobra. Też weź. Szybko. O, dobra. Ej. Co jest, no? A, okej, trzeba było poczekać do końca. No. I tutaj potrzebujemy tylko osoby ze Slytherinu i kończymy. Jest. E, a, dobra. Myślałem, że jeszcze e, Sztona. Ale okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie i cześć.